Dobra, dzisiaj jest sobota, 13 sierpnia, czyli początek długiego weekendu. Pogoda jest ciepła, ale nie ma za dużo słońca, ludzi w Łagowie też nie ma jakoś specjalnie dużo. Jest dzisiaj 18-lecie zespołu Łukasz Łyczkowski i 5 rano, który bardzo dużo zawdzięcza właśnie temu miejscu i stąd też na amfiteatrze jest dzisiaj ich wydarzenie. Przejdę się tam, pokażę wam, jak to dzisiaj wygląda, a później kilka słów w trakcie opowiem o tym różnych rzeczach, co tutaj się dzieją. To zobaczmy, jak to wygląda. Bo mamy szczęście, bo oto idzie pan Łukasz Łyczkowski. Dzień dobry, panie Łukasz.
Cześć, cześć, ja nie pan, ja Łukasz. Siemasz, cześć.
Cześć. Zobaczcie, jakie szczęście. Wystarczy wyjść do parku i można spotkać gwiazdy. I to jest właśnie piękna Łagowa. I dlatego takie miłe wspomnienia są między innymi ludzi, którzy kiedyś przyjeżdżali na Lubuskie Lato Filmowe. Ale to jest fajne. Przypadkowo. Ha! Dobra, wchodzimy do amfiteatru od strony parku. Park w zasadzie pusty, a amfiteatr w zasadzie pełny.
Girl with Greenhouse, tak się nazywa kolejny.
Są i sympatycy, i ludzie mają transparenty. Dopiero zaczyna się, to jest chyba support, 17:30 około, później będzie koncert Łukasz Łyczkowski, 5 rano i też go zobaczymy. Po terenie tego amfiteatru jest fajnie, są gry, zabawy, jedzenie, piwko, można kupić koszulki zespołu, bardzo fajnie to jest zorganizowane, jest trochę ludzi. To jest dobra rzecz, powiem o tym później. Czemu? Znaczy czemu? Wiadomo czemu, ale to pokazuje pewną kwestię fajną, że Łagów faktycznie ma potencjał chociażby samą tą infrastrukturę, która tutaj istnieje na robienie imprez. I właśnie w tym miejscu zrobić w Łagowie plażę miejską.
Jak życie zmienia nas, czy zastanawiasz się?
Że przecież każdy krok cudem jest. Patrz, jak życie zmienia nas. Każdą jedną myśl. Że życie zmienia.
Czy ja jeszcze mogę?
Czy ty jeszcze możesz, czy ja jeszcze mogę? Ja jeszcze mogę.
Ty to możesz. Ja to lubię różnie.
Słuchajcie, czy on może, on musi. W życiu bym nie pomyślał, że będziemy gospodarzami imprezy, gdzie będę mógł ściągnąć jego. To jest gość, który przysparza mi ciary. Podoba wam się? Ma grać! Ma grać! Tomek Kowal-Kowalski zespołem! To jedziemy!
Spokojny jest tylko mój dom. Gdzie ty jesteś? A mnie tam nie ma. Gdzie nie wrócę już? Chyba nie. Mamo, bardzo cię kocham, kocham cię. Myślałem, że ty skrzywdziłaś mnie. A to ja skrzywdziłem ciebie. Szkoda, że tak późno pojąłem to, że tak późno to zrozumiałem to. Samotność to taka straszna trwoga. Ogarnia mnie, przenika mnie. Wiesz, mamo, wyobraziłem sobie, że nie mam Boga, nie ma mnie.
Pokonać klęskę, koniec jest początkiem. Prosto przez burzę steruję szalupę, choć fale są duże, ja nie zawrócę. Za horyzontem czeka już słońce, jak dotrę tam, będę robił co lubię.
Musimy jeszcze chwilę poczekać, no.
Tutaj jako gospodarz gminy Łagów witam serdecznie na naszej ziemi, bardzo gościnnej ziemi, jak widać, bo przyjeżdżacie do nas zawsze tak licznie. Cieszę się, pogoda dopisuje, a szczególnie chciałbym przywitać dzisiaj w tak wspaniałym dniu wszystkich członków 5 rano. Brawa dla nich!
Kto jest z nami w górę? Dobry wieczór, przyjaciele! 18 lat temu, właśnie o tej porze, Przyjechałem do Pożadła, bo zadzwonił do mnie on. 18 lat temu uwierzył i razem z Lonkiem, z Grześkiem Kasperowiczem, Rafałem Siłakiem stworzyliśmy zespół Piąta Rano. Dziś, po 18 latach, mamy przed wami, przed sobą was. I to jest coś pięknego, to jest coś najpiękniejszego. Każdy mój wybór życiowy chyba był dobry. I dziękuję, że Łabędź mi zaufał. Dziękuję Arkowi. Dziękuję Krzyśkowi, że chce ze mną grać. Dziękuję Emilowi, że chce ze mną grać.
Twoich świętych słowach pozostałbym. Nie żyję według twoich wszechmocnych prawd. Dawno to zapomniałem cały ten świat. Nie zna nikt tu słów miłości brat. Wierzyłem, że potrafię naprawić świat. I czułem przy tym, że staczam się sam. Ufałem ludziom chociaż.
No to jak finał, to naprawdę to jest dla mnie też bombowa niespodzianka. Pamiętacie mój udział w Voice of Poland? Wiecie co? Pamiętam to, co dobre. Pamiętam to, jaką radość dawałem rodzicom, jaką dałem radość Sulęcinianinom, Łagowianom. I pamiętam kilka pięknych chwil z tego programu. A niewątpliwie jedną z tych pięknych chwil to było spotkanie kogoś, kogo teraz traktuję jak siostrę. Obydwoje walczyliśmy o marzenia. Obydwoje biliśmy się o siebie, o to, żeby zwrócić światło uwagi na nas. Ale to było mniej ważne niż to, co między nami się zrodziło. Przyjaźń. Patrzyliśmy sobie w oczy, kiedy wychodziliśmy na scenę, serca nam biły, kiedy musieliśmy, bo nie chcieliśmy rywalizować ze sobą. Po prostu stanowiliśmy tego dnia brata i siostrę. Jedną bryłę rock'n'rollową. Słuchajcie, dla mnie to jest wielka niespodzianka. I słuchajcie, ona bardzo potrzebuje takiego wsparcia, takiego kopa od was. Ja w końcu czekam na twoją płytę. A wiecie, do kogo się zwracam? Kogo szukam oczami? Drodzy Państwo, w Łagowie dzisiaj dla was Agata Chylińska!
Cześć!
No cześć! Ona ma fajne serduszko, ma fajną duszę, nie tylko warkoczyki. Słuchajcie, rybki moje, niech Agata poczuje, co to są czarne anioły i niech razem z nami wyśpiewa już dla nas święte słowa, że to moje życie, to jest mój rock.
To moje życie, to jest mój rock and roll. Trzymam się mocno, pociągnie mnie na dno. To moje życie, to jest mój rock and roll. Trzymam się mocno, pociągnie mnie na dno. Ostatni, ostatni raz. To moje życie, to jest mój. Trzymam się mocno, pociągnie mnie na dno. To moje życie, to jest mój. Trzymam się mocno, pociągnie mnie na dno. To jest mój rock and roll.
Koniec!
Jesteśmy do waszych usług.
Zastanawiam się, czy mnie widać, jak jakiś strach w ciemnościach. <laughs> Jestem oświetlony przez piękne ognisko, które rozpaliłem. To koniec dzisiejszego dnia. 13 sierpnia, 18 urodziny Łukasz Łyczkowski i 5 rano na Łagowskim Amfiteatrze. To była rewelacyjna impreza, trzeba przyznać. Bardzo udany koncert, pełny amfiteatr ludzi. Zadanie dla Ciebie, obejrzyj jeszcze raz te nagrania, w których pokazywałem ludzi na amfiteatrze i policz, ilu ich było, bo to jest ważna informacja. Więcej tego typu wydarzeń mogłoby się wydarzać i mam nadzieję, że jutro też będzie taka impreza, bo przecież jest niedziela, jest święto, zobaczymy, ale nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Tu mi brakuje troszeczkę takiej czystej komunikacji ze strony Łagowa, ze strony gminy. Też o tym koncercie dzisiejszym też w sumie było mało informacji, na przykład kto kiedy będzie grał. Ale dobra, to może ja się już tam niepotrzebnie czepiam. A może się nawet nie czepiam. No ale powiem wam, przyszedłem sobie może pooglądać gwiazdy, ale oczywiście chmury są. Wczoraj też były chmury, a była wczoraj noc padających gwiazd. Oczywiście jeszcze to będzie przez cały sierpień. Ja tu mam przepiękne miejsce obserwacyjne i korzystam z tego. Ale mówię, dzisiaj jak patrzę w górę, to widzę tylko chmury. Powiem, dzisiaj nikt do mnie nie przyjechał z gości, którzy mogliby mi zapłacić, ale miałem bardzo miłą wizytę, za którą dziękuję i cieszę się, że miała miejsce. Więc ty też jak masz ochotę, to wpadaj. Wpadaj, pogadamy, pośmiejemy się, piwko wypijemy, ognisko rozpalimy, coś zjemy dobrego. No i dzisiejszy odcinek chyba właśnie temu poświęcę, czyli temu, że był to koncert. Fajne, fajne wydarzenie w Łagowie, których powinno być więcej. Teraz tam to jest chyba Rybka pod chmurką to się nazywa. I tam wieczorami też puszczają muzykę, też czasem robią jakiś koncert, też czasem jakąś imprezę chyba taneczną, więc możesz słyszeć ewentualnie takie odgłosy. I fajnie, i się cieszę. Chociaż powiem, że trochę smutny dzisiaj ten Łagów był. Może albo ja, nie wiem, ale jedno z dwóch. Także dziękuję i do zobaczenia następnym razem, czyli jutro rano. <laughs>